Paweł, jak się trafia do pracy w digital marketingu?
Wydaje mi się, że w moim przypadku to było akurat specyficzne, ponieważ niewiele miałem wspólnego z pracą w digital marketingu, natomiast moja żona była miłośniczką fotografii mobilnej. I w taki sposób poprzez kontakty z różnymi osobami z tej branży i spotkania towarzyskie wspólnie ustaliliśmy, że jest fajny biznes, są w tym pieniądze, przede wszystkim jest to biznes, który pozwala zrealizować oczekiwania innych ludzi i sprawić satysfakcję. Dzięki czemu to, co człowiek robi, sprawia przyjemność.
Nocne zdjęcia z jednej strony, a z drugiej strony mamy spółkę, która się decyduje wejść na giełdę za chwilę, na NewConnect. Jak to się ze sobą w ogóle łączy?
Łączy się tym, że dla mnie ciekawe są projekty, w których można wykazać swoje umiejętności i zrealizować coś dużego. Kolejną istotną rzeczą są ludzie, z którymi można realizować te projekty. I w taki właśnie sposób w 2018 roku, po spotkaniu z Krzyśkiem Wojewodzicem, który jest prezesem Escoli, powiedział, jaki projekt realizuje, że jest to software house specjalizujący się w aplikacjach mobilnych. Przedstawił mi całą roadmapę, jakie ma plany związane z tą spółką, właśnie między innymi z wejściem na NewConnect, na główny parkiet, na GPW. Po kilku dniach analizy doszedłem do wniosku, że to jest rzecz, biznes, w którym będę mógł się realizować. Jest to biznes międzynarodowy, dzięki czemu nie ma żadnych barier, jeżeli chodzi o ograniczenia, że nie wiem, tylko w Polsce można to realizować, bo transport czy przemieszczanie się jest ograniczone. I w taki sposób trafiłem do Escoli. Teraz po 3 latach mogę powiedzieć, że wcale nie żałuję tej decyzji. I przede wszystkim to, o czym rozmawiałem z Krzyśkiem te 3 lata temu, teraz w końcu się ziści i będziemy mogli zadebiutować na NewConnectie.
Bardzo ważną rzecz mówisz właśnie o tej międzynarodowości, czy też międzynarodowych ambicjach Escoli, bo jesteśmy w Gdańsku. On się ewidentnie kojarzy, jeżeli chodzi o polską branżę IT, z tą częścią, która jest taka bardzo mocno globalnie nastawiona. Jakie wy tu macie właściwie pomysły? To znaczy, czy są jakieś konkretne rynki, na które chcielibyście działać, albo jakieś konkretne produkty, z którymi chcielibyście wychodzić na rynki globalne?
De facto już wychodzimy, ponieważ ponad 40% obrotów grupy Escola jest realizowanych przez zagranicznych klientów. Wiadomo, Gdańsk sprzyja, w szczególności jeżeli chodzi o kraje skandynawskie. Jeżeli chodzi też o tą globalizację, sporo zmieniła pandemia koronawirusa, ponieważ z spotkań rzeczywistych przenieśliśmy się do online'u, dzięki czemu nie ma kompletnie żadnych ograniczeń. Możemy realizować projekty czy to dla klientów europejskich, klientów amerykańskich, czy klientów z Australii. Jedyną utrudnieniem może być tak naprawdę kwestia strefy czasowej. Ale zdarzało nam się pracować na przykład, nie wiem, o godzinie 2 w nocy z klientem ze Stanów. Z jakimi usługami? Przede wszystkim podstawową ofertą naszą, czyli consulting i wprowadzanie digital transition u klientów. To jest rzecz, którą Escola na pewno może się wyróżnić. Mamy w tym duże doświadczenie. Tworzenie aplikacji mobilnych, aplikacji webowych, ale również nasze dedykowane produkty, które realizujemy stosunkowo od niedawna.
Jak tak opowiadasz o tych wszystkich aplikacjach i nowych usługach, to słychać, że macie po prostu bardzo dużo pracy.
Więc jeszcze do tego wszystkiego NewConnect dokładacie, jak rozumiem, żeby było jeszcze więcej.
Dokładnie tak. Naszym celem już te 3 lata temu było wejście na rynek NewConnect. To było zobowiązanie, które również daliśmy naszym akcjonariuszom, którzy zainwestowali w Escolę. Tempo wzrostu, które utrzymujemy, jest tak naprawdę gigantyczne. Zostaliśmy 2 dni temu wyróżnieni przez Clutcha, to jest taki serwis IT dla software house'ów, że jesteśmy szóstą najszybciej rozwijającą się firmą IT na świecie, w tym pierwszą w Polsce. Żeby utrzymać tego typu tempo wzrostu, potrzebne jest finansowanie. Przekształcić spółkę z kilkuset tysięcy obrotu do kilku milionów można zrobić w sposób organiczny. Natomiast jeżeli dalej chcemy się rozwijać w kilkukrotnym tempie rok do roku, potrzebujemy dodatkowego finansowania.